Niestety obserwujemy w mieście, zresztą od dawien dawna, różne sytuacje, w których miasto nie reagowało. Ja tu mówię o dwóch aspektach tej sprawy. Po pierwsze, no to często były plany, które nie były odpowiednio dostosowane do tego, jakie funkcje powinny pełnić. Po drugie, to są problemy na poziomie też ustawowym. Niektórzy oczywiście, bo nie wszyscy, bardzo sprawni w obchodzeniu prawa, znajdowaniu luk. W związku z tym my, my wyszliśmy z założenia parę miesięcy temu, że musimy jako miasto bardziej aktywnie brać w tym rolę, opracować swoje własne standardy, które nawet jeżeli czasem później będą podważane przez czy to wojewodę, czy to sądy administracyjne, to przynajmniej pokażą, jaki jest stosunek miasta do tego typu inwestycji, które nazywamy patodeweloperką. Chcemy dać jasny, wyraźny komunikat, że Kraków się nie godzi na to i bardzo się cieszę, że też staliśmy się niejako liderem, bo to z naszej inicjatywy te rozmowy się rozpoczęły.
Mówimy o tym, że nie można nadużywać przepisów albo je omijać, kiedy idzie o zieleń. Czyli wielokrotne wykorzystywanie tych samych terenów zielonych jako tereny biologicznie czynne przy kolejnych inwestycjach. Tworzenia różnego rodzaju, nazwijmy, protez. Mury, które obsadzamy zielenią i mówimy mieszkańcom, to są tereny zielone. Mówimy, świetnie, że to robicie, ale chcemy, żeby to była klasyczna zieleń, która jest na gruncie. To wreszcie kwestia wyeliminowania możliwości budowania na osuwiskach czy terenach, które są zagrożone i dwie bardzo kontrowersyjne kwestie. Wydzielanie mikrokawalerek i budowania mieszkań na, na terenach, które w planie miejscowym są określone jako te, które, na których mają być powstawać usługi.
Sam fakt, że wiele wydziałów pochyliło się nad jednym dokumentem, wymieniło się poglądami, jest gigantyczną pracą. Już nie wspomnę o spotkaniu z pięcioma wielkimi miastami w Polsce, z wymianą doświadczeń. Natomiast co jest ważne? Każda inwestycja ma pewien przebieg. Pozwolenie na budowę, realizację i przyjęcie do użytkowania. I w tej kwestii to wszystko, co się dzieje na etapie pozwolenia na budowę, te wszystkie warunki są kluczowe, jeśli my jako nadzory sprawdzamy realizację tą inwestycji, a potem odbieramy. Więc bardzo ważny dokument, bardzo cenny i bardzo dobrze, że właśnie wszystko zaczyna się na początku tego przewodu pokarmowego, czyli w Wydziale Architektoniczno-Budowlanym.